Przysyłacie mi wiele nagrań. Czasami są to wasze autorskie, a czasami znalezione gdzieś w internecie. Czasami są bardzo ciekawe, a czasami szkoda na nie czasu. Dawno jednak nie widziałem już tak intrygującego jak te, które podesłał Maciej. O samym nagraniu niewiele wiadomo. Podobnie jak kolega nie byłem w stanie znaleźć oryginału, jednak z tego co widzimy możemy wywnioskować, że sytuacja ma miejsce gdzieś w Anglii, w jakichś tunelach, być może metra, które przechodzą jakąś renowację.
It's tied up.
We're not left there.
That's fucked up.
Don't know what it is.
I do, yeah.
Just lift it up, I'll go under. I ain't scared of getting dirty. <laughs>
You can't get through there. No. Yeah.
It fucking seen me and it fucking stopped. Do you not hear it stop?
Eh? I heard it stop, yeah. Come on, Rob, get out, get out. <laughs> I'm going because I've got to do tracks anyway.
Jak mówiłem, nie wiadomo skąd pochodzi nagranie. Ani nadsyłającemu, ani mi nie udało się znaleźć oryginału. To co widzieliśmy zostało wycięte z jakiejś zagranicznej paranormalnej kompilacji, ale być może ktoś z was wie o tym coś więcej i jeśli tak, wyślijcie mi proszę maila. I nie chcę za bardzo snuć domysłów, zanim nie dowiemy się o tym czegoś więcej, ale przyznajcie sami, co by nie mówić, to nagranie jest niesamowicie klimatyczne.
Sensativa Sobrenatural to niewielki kanał, którego założyciele przy użyciu różnych sprzętów starają się skontaktować z istotami paranormalnymi. Czasami z lepszym, a czasami z gorszym skutkiem, ale niedawną wyprawę do opuszczonego więzienia niewątpliwie możemy zaliczyć do tych udanych. Po sprawdzeniu budynku i kilku pomniejszych incydentach, w pewnym momencie, posługując się jedną ze specjalnych kamer podłączonych pod tablet, zauważyli coś bardzo niecodziennego.
Aqui, cara. Tem alguém aqui? Vamos entrar aqui, dá uma volta com essa câmera aí, cara. Deixa eu ter uma coisa.
Que área é essa aqui, Rafael? Você sabe?
É, não sei. Não sei.
Eita!
Eita, eita, eita!
Ai, meu Deus.
Tá gravando aí?
Ai, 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 ai. Tá gravando, tá gravando.
Eita, preula! Olha ali, galera.
Para, para.
Parou ali, ó. Olha lá.
Parou.
Tá vendo a gente, tá vendo a gente.
Tá ali, ó.
Oh, meu Deus.
Você pode mexer o...
Ai, ai, ai.
Olha, isso lá de fora, cara. Mexe o braço pra gente.
Tá olhando a gente, olha só.
Tá olhando pra nós.
Tá olhando pra gente, gente, olha só.
Você pode mexer o braço. Se estiver aqui mesmo ouvindo a gente. Pode mexer o braço.
Caraca, tô ficando gelada.
Não tá mexendo, não. Mexe o braço pra gente.
Lu, você que...
Parece que quer entrar, olha só.
Ai, meu Deus!
Eita, preula! Caramba, cara. Vamos ver se tá ali. Peraí, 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 peraí. Galera.
Zauważyli tajemniczą postać przechadzającą się jakby za oknem. Problem w tym, że widoczna była tylko i wyłącznie na specjalnej kamerze. W dalszej części eksploracji posłużyli się REM-podem, czujnikiem ruchu i lalką, która miała zadziałać jak swego rodzaju pojemnik medium. Ustawili je wszystkie w jednym miejscu i zaczęli próby kontaktu.
Eita. Você pode mexer a boneca?
Eu posso chegar mais próximo do aparelho e você vir junto comigo? Você consegue? Eu vou chegar mais próximo aqui, ó.
Ixi, disparou o REM-pod.
Nem cheguei perto.
Caramba, cara.
Nem cheguei perto.
Ô Sérgio, segura aqui pra mim. Galera, o Sérgio vai filmar aqui rapidinho.
Na odzew nie musieli wcale długo czekać. Wkrótce po oddaleniu się od sprzętu zarówno REM-pod, jak i czujnik ruchu zaczęły wariować. Dodatkowo, zdaniem wielu komentujących, w pewnym momencie widać, jak lalka porusza ręką. Ja akurat tego nie zauważyłem, ale być może wy będziecie w stanie. Natomiast niedługo później, gdy wszyscy zbliżyli się do starych cel, zrobiło się jeszcze ciekawiej.
Tem alguém aí?
Tá frio, tá pitando ali. Eita! Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá.
Mexeu, mexeu, mexeu.
Mexeu o quê? Mexeu o quê? Ai! Tá frio! Sai daí, coisa ruim. Quem é você que tá aí? Cara, um cagaço aqui, cara.
Cuida, cuida, Rafa.
Quem tá aí? Cara, tem ninguém aqui não, mano. O negócio tá mexendo aqui, cara. Tá sentindo uma energia muito ruim aqui. Tem. Tá frio! Caramba, cara, vai tacar a gente aqui, mano. A gente nem entrou na cela ainda, galera.
Não chega muito perto, Rafa. Não chega muito perto.
Tá frio.
Ciężkie, żelazne drzwi prowadzące do jednej z cel samoczynnie się otworzyły, jakby za sprawą niewidzialnej siły. Ale to jeszcze nie wszystko, bo po tym stało się coś jeszcze.
Quem tá aí? Tem alguém aí?
Tem alguém que queira se manifestar? Não precisa ser agressivo.
Caraca, escutei um barulho aqui agora. Ai! Tá frio! Quem tá aí? Alguém?
Tem alguém aí que queira se manifestar? Alguém aí que queira...
Vai! Vai! Tá frio, tem que pegar o pode! Tá lasqueira! Ele saiu de baixo ali já e derrubou o negócio, cara.
Nie widzimy tego na kamerze, ale najwyraźniej coś dużego ze sporą siłą zostało rzucone w kierunku ludzi. Taka aktywność oczywiście wystarczyła, żeby nawet tak doświadczeni poszukiwacze wykonali taktyczny odwrót. Po tym natknęli się jeszcze na kilka zjawisk, ale byli już tak zdenerwowani, że najmniejszy szmer wywoływał u nich strach. Tym samym postanowili eksplorację zakończyć. Jedno jest pewne, jeśli to, czego tamtej nocy doświadczyli, jest prawdziwe, to bez wątpienia możemy uznać to więzienie za jedno z najbardziej przerażających miejsc na świecie. Candice May to użytkowniczka Reddita, która 2 miesiące temu na subreddicie Ghosts podzieliła się ciekawym nagraniem. Jak sama zdradziła, około rok temu odszedł ze starości jej pies. Jak możecie się domyślić, właścicielka była do niego bardzo przywiązana i to właśnie z tego powodu postanowiła zachować wszystkie kochane przez pupila zabawki. Nagranie zostało zarejestrowane o 4 nad ranem na domową kamerę monitoringu czujnie obserwującą salon. Widzimy na nim małą piłkę samoczynnie kulającą się po podłodze, zupełnie tak, jakby coś się nią bawiło. Zupełnie tak, jakby bawił się nią pies. Już pomijając to, że poprzez ruchy, jakie wykonuje piłka, nagranie samo w sobie jest ciekawe, to jak opowiada przesyłająca nagranie, była to ulubiona zabawka jej kochanego psa.
Ciężko więc uwierzyć, że był to po prostu jakiś dziwny przypadek, szczególnie gdy sama autorka postu zaznacza, że jest sceptykiem, nigdy nie miała do czynienia ze zjawiskami paranormalnymi i nawet w nie nie wierzy, ale tego po prostu nie jest w stanie w żaden sposób wyjaśnić. Czy to możliwe, że był to jakiś znak od jej ukochanego pupila? Jeśli tak, to dlaczego dopiero po roku? A może wy doświadczyliście kiedyś czegoś podobnego, jakiegoś znaku z zagrobu? Jeśli tak, to podzielcie się tym w komentarzach, bo wszyscy na pewno bardzo chętnie poczytają. Richel G na swój kanał wrzuca przeróżne filmy. Czasami są to vlogi, czasami nagrania ze zwierzętami, a czasami wyprawy w różne ciekawe miejsca. Tym razem za cel swojej kolejnej przygody obrał sobie opuszczony dom, którego właścicielami była dobrze znana lokalnie starsza para, pewnej nocy brutalnie zamordowana przy okazji włamania. Rodzina, która odziedziczyła posiadłość wiele lat temu, ponoć postanowiła go wyremontować i wynająć, jednak każdy z najemców skarżył się na wahania temperatury, dźwięki, których źródła nie dało się określić, a przede wszystkim na tajemnicze cienie skradające się ukradkiem po terenie domu. Richel wybrał się w to miejsce w dzień. Twierdzi, że mimo to na nagraniu udało mu się uchwycić wiele dziwnych rzeczy. Kilka EVP, głosy, stukoty czy nawet paranormalną aktywność. Co prawda nie jestem co do ich wszystkich przekonany, to możecie sprawdzić dokładniej sami oglądając pełne nagranie, ale podczas jego eksploracji faktycznie jest jeden konkretny moment, który może uchodzić za coś naprawdę trudnego do wyjaśnienia. W momencie, gdy zbliżył się do miejsca, w którym rzekomo umarła kobieta, twierdzi, że poczuł się bardzo niekomfortowo, ale to jeszcze nie jest to. Najdziwniejszą rzeczą było to, co stało się chwilę później. Czy zauważyliście coś dziwnego? Gdy autor nagrania skierował kamerę w stronę poprzedniego pomieszczenia, przez ułamek sekundy na ścianie zaraz przy drzwiach możemy zauważyć czyjąś rękę. Tylko problem polega na tym, że nie wygląda ona jak ręka człowieka. Co więcej, mężczyzna dosłownie chwilę później tamtędy przechodził i wyraźnie widać, że znajduje się tam jedynie ściana. Dodatkowo na ziemi znajduje się mnóstwo gruzu i szkła, co wprost uniemożliwia bezszelestne poruszanie się. A mimo to wygląda na to, że cokolwiek obserwowało go wtedy zza drzwi, umiało poruszać się bez wydawania kompletnie żadnego odgłosu. Jakiś czas temu otagowaliście mnie na TikToku przy ciekawym nagraniu na jednym z paranormalnych TikToków. Możemy na nim zobaczyć kadr z drona unoszącego się nad lasem, w którym coś z ogromną siłą wyrywa drzewa. Miłośnicy zjawisk szybko podchwycili i nagranie szybko zyskało rozgłos. Zachwyceni byli szczególnie ci, których interesuje tematyka wielkiej stopy i według nich to właśnie ten małpi gigant był odpowiedzialny za to, co widzimy na nagraniu.
W sumie łatwo w coś takiego uwierzyć. Postanowiłem jednak poszukać oryginalnego nagrania. Trochę zajęło, ale w końcu udało mi się do niego dokopać. Nagranie pochodzi z kanału 4CS, jednak sam opis niewiele nam mówi, bo znajdziemy w nim jedynie skrót WTH, czyli What the Hell. Tak czy inaczej, przede wszystkim od razu możemy zauważyć, że nagranie jest aż o 30 sekund dłuższe, no i jest większej rozdzielczości. Niestety również nie posiada audio. Mimo to dzięki większej rozdzielczości mamy szansę przyjrzeć mu się nieco dokładniej. To, co rzuca się w oczy na samym początku, to dokładnie poukładane w stosy drzewa wszędzie dookoła miejsca, w którym rzekoma wielka stopa szarpie nimi i je wyrywa. Jest to raczej podejrzane, no chyba że wielka stopa pracuje dla lasów państwowych. Chyba warto będzie się przyjrzeć trochę bardziej. Jest w tym nagraniu jeden krótki moment, mianowicie jest to 18 sekunda, gdzie przez ułamek sekundy przez prześwit między drzewami możemy zobaczyć przejeżdżający traktor. Maszyna znika w okolicy 30 sekundy i to jest właśnie część nagrania, której brakowało na tym tajemniczym TikToku. I chyba domyślacie się dlaczego. Autor na tajemniczym nagraniu agresywnej wielkiej stopy nie mógł przecież pokazać przejeżdżającego zielonego traktora, który prawdopodobnie ma doczepione ramię służące właśnie do wyrywania drzew. Tak więc, jak widzicie, nie wszystko paranormalne co straszy i tak jak zawsze zachęcam Was do rozkminiania wszystkiego na własną rękę. Takie szukanie i wyjaśnianie na własną rękę to naprawdę bardzo fajna zabawa. I tym sprowadzającym na ziemię akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki wielkie za obejrzenie i mam nadzieję, że miło spędziliście te kilka minut. Jeśli tak, to pomyślcie proszę nad zostawieniem suba i zaznaczeniem dzwonka, bo w ten sposób nie ominą Was żadne przyszłe odcinki. I jak zawsze również bardzo dziękuję wszystkim pięknym ludziom, którzy zdecydowali się wspierać kanał. Kolejny odcinek specjalny dla Was jest gotowy w połowie i powinien pojawić się pod koniec tego weekendu lub na początku kolejnego tygodnia. Dam Wam znać, jak tylko się pojawi. A teraz czas już się pożegnać. Jeszcze raz dzięki i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!